Witajcie, trafiliśmy na chłopa z poprzedniej rundy. Ale nie, nie, nie po mojej <laughs> stronie, bo po przeciwnej. Ok. To ja sobie... Tu. Shit. Jak zraszowali, to ja też teraz zraszuję. Ty. Mm. Hop, hop, chłopa spotkałem. Będę trzeba przeładować. No, H P, no nie wiem, musiałeś zginąć jak debil. Debilu. Mm, sorry. Where from? Mm, jesteśmy. Napisał na rzeczy, nic nie napisał. Nie wiem, nie potrafię. Nie wiem. Hm. Ja też sobie kupię skauta. Będziecie oglądać widzowie podłogę. Cieszycie się? Się nie poszli tędy, no. Oczywiście. Hmm. Hmm. Jednego i temu trafiłem, nie wiem. Z... Rush. To jest... A jesteś pan terrorystów, co prawda. A nie, musimy chłopiec raszować, nie wiem. Co chłop zrobił? Fy? Minut? Ja jeszcze nie słyszałem w końcu. Mówi to, to nie słyszę. Słyszałem, że jest.
Nice. Też ile lagów, ile mam pingu? Nie, ma piętnaście, jest dobrze. Z pięćdziesiąt sobie jeszcze jedną minutkę zagram i z pompy sobie ich straszuję. Nie wiem, czy... Nie, po prostu nie wiem, czy już wiem, już nie mam szans. Ten Nate był ogarniający. W miarę. Ale nie, o, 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 ogarniający był chłop, ogarniający, sprawdzał miejscówki i tak dalej. Nie wiem. Ha, cheater! Eee, się zdradził. Ten albo ten. Nie jestem... Ten albo ten, nie wiem. No problem. Nie, po... Nie wiem. Ej, nie wiem, chłop. Kupiłem, kupiłem chyba. Nie no. No. Więc z pompy zagrać. Imo. Window. Ja z chłopa smutuję, nie wiem. W sensie nie, z pompy to, to już jest przegrana. No. Nie mam szans w to sobie możemy włożyć. Daj mnie. Nie wiem, bo ma takiego loa, że nie wiem, czy... To jest niewyobrażalne, no. Dokładnie. Szujemy ho. Dobra, no window. P. Ty. Czwórkę, czwórkę i się spalę. Nie mogę. On jest temno imo, ale se tego, dodam z tego. Shift tab, tu myk. Zaakceptuj, potwierdź. Zagram z nim. Zagram z nim. Bo w miarę ogarniający. Man. Nie wiem. Ja, ja myślałem, że to była sto procent głowa. Hmm? Aha. To ten Matix jest tak podejrzany. Słuchaj, to jest tak, kurde, taki cheater. To jest taki cheater. Tak mi, tak mi śmierdzi. To nie jest dobre. Ja tutaj jest dobre, to...
Ale tak, no tak daleko się nie bawimy. Nie, nie ma opcji. No nie sądziłem, że chłop na tak daleko będzie odległość. Nie sądziłem, że też mi wbije trzydzieści. Nie wiem, jak pompa takiej odległości bije trzydzieści dziewięć. A tu nie trafiłem go. Nie, jak, jak go tu nie trafiłem? To jest nowa. O, wolę olbrzyma. Otóż nie tym razem. Jest przegrana, to nawet się nie, nie liczy. A przynajmniej jestem pier- pierwszy u nas w tabeli. O, no nie wiem, plecy, no. Nie, to tak oni dominowali nas, oni mieli całą drużynę, co to nas nie, nie, nie było. Późne kroki. Mm, hello. Już tutaj tak mi się nie chce ten. Nie no, chłop tam.